Stój, nieznajomy, jestem Lotar.
Co muszę zrobić, żeby zdobyć taką zbroję jak twoja?
Co takiego? Nawet nie jesteś członkiem straży. Skąd ci przyszło do głowy, że mógłbyś założyć zbroję? Nie jesteś nawet obywatelem. Nie jesteś nawet paladynem. Masz...
Sukinsynu!
Nie jesteś nawet obywatelem. Obywatelem. Nie jesteś nawet obywatelem. Nawet...
Abuin ibn Jadir.
Nie jesteś nawet obywatelem.
Jak mogę zostać obywatelem miasta?
Obywatelem miasta może być jedynie osoba posiadająca stałe zatrudnienie. Tak, że wpuścili tutaj kogoś takiego jak ty. To absolutny ewenement. Dowódca, Lord Hagen, powierzył mi zadanie informowania wszystkich przybyszy o nowych prawach.
Gdzie mogę znaleźć lorda Hagena? Posłuchaj, miastu zagrażają smoki.
To niemożliwe. Kolejny szaleniec. I tak już mamy w mieście wystarczająco dużo problemów. Nawet bez jakiegoś nawiedzonego dziwaka. Jeśli jeszcze raz usłyszę, że opowiadasz mieszkańcom tego miasta jakieś brednie o smokach, wpadniesz w tarapaty.
Ale ja naprawdę muszę się zobaczyć z lordem Hagenem.
Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Przybywam, aby zdobyć oko Innosa.
Ostrzegałem go, tak jak ciebie. Nie jesteś nawet obywatelem. Nie jesteś nawet paladynem. Masz nawet Lord André. Nie jesteś nawet obywatelem. Nie jesteś nawet obywatelem. Nawet Lord Hagen jest... Nie jesteś nawet obywatelem.
Jak dojść do górnego miasta?